Problem z bańką.
Następna leci!
Pudło!
Uwielbiam bańki.
<laughs> To dobrze, bo już lecą następne. O, Filip jedzie!
Cześć wszystkim! Patrzcie, co potrafię! Ha, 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 ha. Chcecie zobaczyć super strzał? Jest genialny!
Lecą nowe.
Ej, Bruno!
Filip, nie chcesz popuszczać z nami baniek?
Przyłącz się. Rozi i Kicek są wspaniałymi bańkotwórcami.
Mój super strzał jest lepszy!
<laughs> Leci kolejna. Rozi i Kicek chyba lubią puszczać bańki.
Skacze, skacze, skacze! Hop, hop, hop! Cześć, Filipie. A ty nie puszczasz baniek?
No co ty? Bańki są nudne.
Serio? Zawsze myślałem, że są niezwykłe. <laughs> Tak czy inaczej, idę odwiedzić Olę. Obiecała, że namaluje mój portret.
A, rozumiem. Myślałem, że to jakiś kostium.
O, też coś. Bańka, bańka! Skacze, skacze!
Patrzcie, gdzie Rozi i Kicek nauczyli się puszczać takie ładne bańki.
O, ile można gadać o tych cudownych bańkach Rozi i Kicka. Ja też umiem robić fajne rzeczy, na przykład grać w piłkę. I też potrafię puszczać bańki. Zobaczycie, udowodnię wam.
Moje podobizny zdobiły już wiele ścian, Olu, ale ta będzie najpiękniejsza.
O, patrz, Sofio, bańka!
Jaka delikatna i czarująca i sich!
I łaskocząca!
Już jestem! Jaką przyjąć pozę? Zrelaksowaną? Dramatyczną? A może zastygnąć w bezruchu?
Wybacz, dzióbku, właśnie kończę malować Zofię. Czy mógłbyś się trochę przesunąć w lewo?
Ale myślałem, że namalujesz mnie.
Tak, pewnie, że namaluję. Tylko skończę malować Zofię.
No a ile ci to jeszcze zajmie?
Olu, mogę pożyczyć twój hula hop?
A tak, jasne.
Wielkie dzięki, na razie!
Jak letni wietrzyk. W jednej chwili jest, w drugiej już go nie ma.
O, cześć, Filip.
Cześć, Bruno. Czy mogę pożyczyć twój dmuchany basen?
No jasne, wspaniały dzień na pływanie.
Nie po to go pożyczam.
O, to po co ci on w takim razie?
Ha! Zobaczysz!
Raz, dwa.
Dwie krople wystarczą. Nasz płyn do baniek jest już bardzo mocny.
Może zrobię jedną bańkę na próbę.
Rosie, Kicku!
Cześć, Filip!
Macie jeszcze trochę tego płynu?
Tak, mnóstwo.
No, to jeżeli mi go pożyczycie, to pokażę wam największą bańkę na świecie.
Dobra.
Ale wlewaj bardzo mało. Jest naprawdę mocny.
Czy to już moja kolej?
Dobra, teraz dodamy płynu. Wlej dwie krople. Jedna, druga. Najlepiej jak wleję cały. Ha, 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 ha. Ha, ha.
Piękny obraz, Olu. Ale co z dzióbkiem?
O, jeszcze nie skończyłam. Jeszcze nie.
Dzióbku, może chcesz iść z nami? Filip będzie puszczał bańki.
Filip? Przed chwilą mówił, że bańki są nudne.
Uwaga! Za chwilę zobaczycie największą bańkę w historii całego wszechświata!
Uuu.
E?
O, dobra robota. Ładna bańka.
Nie chcę ładnej! Chcę dużą! Teraz musi się udać. Patrzcie!
Ech, szkoda, że Ola nie może malować szybciej. Czekałem już tak długo.
To działa! To działa!
Uważaj, Filip!
Patrz na drogę.
Filip!
Patrzcie! Moja ogromna bańka!
Wypuść mnie!
To dziwne. Bańki zwykle szybko pękają. Chodź, Kicku, trzeba uratować dzióbka. Jak my go stamtąd wydostaniemy?
Może bańka po prostu pęknie.
Wątpię, bo zużyłeś cały nasz płyn. Zrobiłeś bardzo, bardzo mocną bańkę.
Filip.
O-o.
Ratunku!
Łapać bańkę!
O, dzisiaj nie będę robił absolutnie nic.
Ratunku!
O, dzióbek! O, tylko nie w moje pranie! Nie! O! Uff.
Ups!
Wybacz, Bruno, ale mamy problem z bańką.
O.
Ojej, ale z ciebie artystka.
Dziękuję. Ale gdzie jest Dziubek? Kolej na jego portret.
Jest już za tobą.
Uwaga!
Wypuśćcie mnie!
Jak my go tutaj ściągniemy?
Nie mam pojęcia.
To wszystko moja wina. Chciałem pokazać wam, że jestem też w czymś dobry. Bardzo mi zależało, żebyście podziwiali mój super strzał.
A czy mógłbyś go nam pokazać teraz? Kopnij piłką w bańkę. Może pęknie.
Machaj skrzydłami! Machaj!
O, no tak.
Nikt nie umie kopać piłki tak dobrze jak ty.
<laughs> I nikt nie umie zrobić takiej dużej bańki, mam nadzieję.
Czy możesz mnie teraz namalować?
Nie muszę. Już to zrobiłam.
O, bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne. <laughs>
Rosie, dlaczego bańki są zawsze okrągłe?
No, to dlatego, że... Takie już po prostu są.
Chciałbym zrobić kwadratową bańkę.
Albo grudkowatą.
A może taką w kształcie Rosie? Byłaby śmieszna.
<laughs> To najlepsze bańki, jakie dzisiaj widziałam.
Pojawiam się i znikam.
Jesteś gotowy do regat, Kicku? Kicku? Wow, ale świetna łódka!
A, dziękuję. Muszę pokonać Filipa. Patrz! Zrobiłem większy żagiel, żeby płynęła jeszcze szybciej.
Cześć, Rosie. Przyszedłem wygrać regaty. Znowu.
Tym razem może ci się nie udać. Kicek zrobił fantastyczną łódkę.
Serio? Pokaż.
To tajne.
Nigdy nie pokona mojej. Ja zawsze wygrywam.
Regaty zaczynają się za 2 godziny. Pójdę już przygotować metę.
Cześć, Rosie. Chcesz zobaczyć moją magiczną sztuczkę?
Tak, ale najpierw udekoruję dębiaka. Będzie rozdawał nagrody zwycięzcom.
Jemu też mogę pokazać sztuczkę. <laughs>
Dębiaku, masz dobry humor.
Przyjechał mój znajomy figlarz.
Nikogo nie widzę. Na pewno już tutaj jest.
Tak, dzióbku, na pewno. <laughs> Tylko że on ma specjalne właściwości.
Ha! Założę się, że nie ma zielonego pojęcia o czarach. Chcesz zobaczyć moją sztuczkę?
Czyli gdzie jest figlarz?
O, tu przy mnie, prawda, kolego?
Jasne!
<laughs> To łaskocze.
Super! To czary!
Co? Dlaczego tak się patrzysz?
Co? Jak on to zrobił?
Figlarz to kameleon. Kameleony mogą zmieniać kolor, kiedy tylko chcą. Dzięki temu łatwo się kryją.
O, uwielbiam czarowanie.
To nie są czary, tylko właściwości kameleonów.
Ja też chcę znikać tak jak ty.
<laughs> Z tymi jaskrawymi piórami to będzie trudne. Nie znikniesz tak łatwo.
Urr, oczywiście, że zniknę. Poczekaj.
Kicek nigdy nie zbuduje czegoś takiego jak to.
Dziękuję za pomoc. To najlepsza łódka, jaką miałam.
Cześć, Bruno.
O, cześć, Filipie.
Olu, założę się, że twoja łódka jest kiepska.
W zasadzie jest chyba szybsza od twojej. <laughs> Chodźmy, przetestujemy ją.
Muszę ją zobaczyć. Chcę się upewnić, że wygram.
Gotowe.
Bardzo się cieszę. O, cześć, dzióbku. Dlaczego masz na sobie krzak?
Jestem przebrany, jak figlarz.
<laughs> No nie zupełnie. Gdy ja się schowam, nikt mnie nie widzi.
O, to nie fair.
Dzióbku!
O, regaty zaraz się zaczną. O, nie podglądaj.
Ach, gdybym mógł ją zobaczyć. Co ci się stało?
Myślałem, że umiem czarować, ale kolega Dębiaka potrafi znikać, a ja nie.
Serio?
Ech, to kameleon. Mógłby siedzieć obok ciebie, a i tak byś tego nie wiedział. Wszyscy myślą, że on jest wyjątkowy. A ja... <coughs> Nie. Filipie?
Wow! Psst, figlarzu, jestem Filip. Chciałbym, żebyś coś dla mnie wyśledził.
<laughs> To zabawa?
Nie, to bardzo ważne. Razem moglibyśmy wygrać regaty.
Jestem do usług. Chodźmy.
A!
<laughs>
Bardzo śmieszne. No i? Jakie one są?
Łódka Kicka miała coś okrągłego. Jak to się nazywa?
Balon.
Właśnie. A ta Oli kłapała.
Znaczy miała klapy. I co jeszcze?
Nie zauważyłem, bo zająłem się super tajną misją.
O, klapy i balon. Da się zrobić. Pomyślmy. Najpierw pozbędę się tego. Ach!
Dzióbku?
O, widzisz mnie, prawda? Wiesz, ja zawsze chciałem być wyjątkowy.
Przecież jesteś wyjątkowy.
Ale nie jeśli chodzi o czary. Sztuczka figlarza jest dużo lepsza od mojej.
Może figlarz pomoże ci w czarowaniu. Chodź, powiem ci po drodze. Zaraz zaczną się regaty.
Nie!
Filipie? <gasps> Czy to twoja łódka?
Co się stało?
Bałem się, że nie wygram, więc ją zmieniłem na to. Chyba się poddam.
Musisz spróbować. To ważniejsze niż wygrana.
Pewnie masz rację. Ale ja tak bardzo chciałem wygrać.
Figlarzu, mam dla ciebie bardzo ważne zadanie. Dla dzióbka też. Jak łódka Filip. Do startu, gotowi!
O nie!
Dalej! Hurra! Wygrywam! O nie! Utknęła! Patrz! Wygrywamy!
A teraz zatonie. Bez sensu!
Filipie, patrz!
Ha! Znowu wygrywam! A tak jakby. O, patrzcie! Złączyły się!
<gasps> Łódki odlatują!
Złapię, Bruno!
Za wysoko! Nikt ich nie dosięgnie!
Dosięgnie! Goni je, dzióbku!
Zanim wręczę nagrodę zwycięzcy, chciałbym wspomnieć kogoś wyjątkowego.
Wszyscy wiemy, kto tu jest wyjątkowy.
Dzióbka! Bez jego pomocy nie byłoby łódek do zakończenia regat.
O, to nic takiego, naprawdę.
A co do nagrody, otrzymują ją wszyscy.
Hurra!
Co ci się stało?
Oszukiwałem. Wysłałem figlarza na przeszpiegi. Nie zasługuje na nagrodę.
Oszukiwanie jest złe.
Ale łódka Filipa pomogła naszym łódkom.
Każdy popełnia błędy, ale nie każdy potrafi się do nich przyznać. Chcemy, żeby Filip dostał nagrodę, prawda?
Tak!
A teraz pora na wyjątkową sztuczkę.
Panie i panowie! Widzicie, że kapelusz jest pusty? Abracadabra!
Tada!
<laughs> Nie widać mnie! Jestem kameleokrólikiem.
Gdzie się podziałeś?
Tutaj! Patrz! Nie zniknąłem!
Faktycznie. <laughs>
Rosie, myślisz, że figlarz zna też inne sztuczki?
Zapytasz go o to jutro. Jeśli go znajdziesz.